Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W nowym odcinku zagrajmy w Etherlords dwa i lecimy teraz na tego ogra. Musimy się dostać do Oka Chaosu, który jest celem tego zadania. Myślę, że nie będzie najmniejszego problemu, ponieważ wezwiemy sobie aktualnie tego kolesia. Świetnie. Bardzo proszę, masz ten urok. Mnie tam mnie to nic nie zrobi. Wezwiemy teraz tego i tego. Ale zaczniemy sobie od wzywania trupów. Pięknie. Rzucimy na siebie obronę przeciwko magii. I jeszcze zbroję. Plus masz ogra. Ja natomiast rzucę jeszcze dodatkowe pasmo eteru. Teraz powinien się przyzwać ten. Będzie do obrony. Świetnie. Uuu, to go podpakowałeś pan. Dobra, ja zrobię manifestację, żeby się obronić. Stracę jedno zaklęcie, ale... Aj, nie przechodzisz do stan, w stan tego. No dobra. W takim razie zwiększmy im siłę. Dodajmy sobie jeszcze ochronę. Pięknie. Mamy ich łącznie to minus cztery od obrażeń. W takim razie od razu lecisz atakować go. Myślę, że tak. Nie będzie problemów. Zabiję. A kurwa, nie zabiję go. Dobra, pomyliłem się aktualnie. Za czternaście mnie walniesz, co? Dobrze, przynajmniej mamy to zaklęcie przywracające część punktów zdrowia. Będziemy się bronić teraz. No chyba, że mnie zje. No i mnie zjada. Dobra. Ogry. Trzeba jeszcze raz spróbować. Trochę źle karty też podeszły. O, teraz będzie lepiej, już widzę. Ładny początek. Mhm, niech ci będzie. Wezwijmy teraz trupiego fanatyka. Czy może dwie kolejne karty? Nie, tego wezwiemy. Będziemy mu palić eter na wczesnym etapie. Dwa punkty eteru się zostały, spalmy je. A dalej weźmy tego. On jest mocny. Jest ten trupi fanatyk, tak? No i mamy od razu tego kolesia. Dobrze, więc w takim razie będziemy musieli coś poświęcić. Musimy coś, musimy go zabić, no to jest problem. Ale... Dobra, ochrona na siebie. Magiczna ochrona. No zaraz dostanie buffa. Nie, nie dostaje buffa. No i mimo wszystko jest ich tu dużo i mi się to nie podoba. Spalmy mu chociaż ten jeden punkt eteru. Użyjmy sobie buffa. Przyzwiemy jedną istotę. Cudownie. Podnieśmy jej teraz obrażenia. No i co? Musimy poczekać niestety. Wow. To jest dużo. Bardzo dużo. Bardzo niefajnie, że tak dużo.
Dobra, Pteros. Ten. Wskrzesz się. Nie możemy. Możemy mu spalić trochę eteru. Okej. Znowu się nie uda. W razie będziemy musieli się obronić. Jeden mi spadł. Teraz jest szansa dopiero na... Więc to będzie trupi rycerz. Świetnie. Zaczniemy od niego. Poświęcenie tej istoty z cmentarza. Bardzo ładnie jest przyzwany. On nie ma first strike'a, co prawda. No właśnie, nie ma first strike'a. Teraz się pomyliłem. Kolejne zaklęcia. Spalmy mu trochę eteru. Przyzwijmy tego. Może być. No, ale ma złodzieja życia za to. To możemy się bronić w sumie w ten sposób. Tylko że on jeszcze odpoczywa, tak? Dobrze. Aha, dobra. Łapie. Okej. Może być problem z nim. Zobaczmy, co my mamy takiego ciekawego, co moglibyśmy mu, czym moglibyśmy mu zaszkodzić. Te ogry są takie trochę wkurwiające. Aktualnie możemy na tych pterosach trochę polegać, ale on wtedy nam kosi tymi zaklęciami, jak trzęsienie ziemi i tak dalej. By się przydały takie zaklęcia jak wygnanie na tą talię. Wiecie co? Wymienimy sobie w takim razie. Myślę, że tego trupiego fanatyka ja chcę. Tak, ja chcę tego trupiego fanatyka. Tego mi w zasadzie nie potrzeba za bardzo już. Wezwiemy sobie natomiast cyklosy. Duży cyklos, czemu nie? Na start, później weźmiemy jedno to. Tutaj również weźmiemy drugiego cyklosa. Zobaczymy. Potrzebujemy coś, żeby wzywać po prostu jest cmentarza, bo ja nie mam na razie czym je tam wzywać. To jest problem.
Do. Shoe
Mhm. Dobra. Ulepszmy je troszkę.
Sama.
Dobra, masz tego. No i patrz, no dodałem dwa cyklosy, kurwa mać. I nie ma ich. Cicho, kot. Nie mam też za bardzo czym blokować. Pteros.
Ma Kinja.
Dobra. Musimy niestety Pterosem zaatakować. Znaczy bronić się, świetnie. Teraz będzie dopiero można coś zrobić. Hmm, I będzie to na pewno ten. Przyzwiemy go sobie, bo on ma first strike'a. Będzie mógł bronić. Plus dodamy mu dwa siły. No niekoniecznie. Weźmiemy tego cyklosa. To jest konieczne. Rzucimy na siebie ochronę. Weźmiemy dwie, dwie kolejne karty. Myślę, że tak. Przydadzą się. Świetnie. Wezwaliśmy też tego tym samym. No i zakończymy turę. Mhm, pięknie. Spadł mi od razu trzęsienie ziemi. Jezus Maria, co tu się dzieje? Czy ja mogę go ożywić tak, żeby on nie był zmęczony? A nie, to tak nie zadziała. Dobra. Kminie, jak go pokonać. Dobra, wrócę do was, jak już go pokonam, bo to za długo czasu zajmuje. Dobra, udało się go pokonać. Nie było to aż takie trudne, ale karty musiał po prostu podpasować na samym początku, a poprzednio nam się nie udało. Wściekłość trupi morderca, to się przyda. Ponieważ on odpoczynek dodatkowe dwa punkty eteru niszczy wskazaną istotę, jeżeli jej wytrzymałość jest mniejsza niż wytrzymałość trupiego mordercy. Bohater otrzymuje premię do życia równą sile zgładzonej istoty. Siła i wytrzymałość trupiego mordercy wzrasta o jeden. To jest świetna rzecz. Do tego nie powiedziałem wam jeszcze jednej rzeczy. O, czekajcie. Mamy koncentrację, zajebiście, właśnie o to mi chodziło. Nie powiedziałem wam jednej rzeczy. To można rzucić też na stwora, tę, tą ochronę. Wtedy on się staje jakby bardziej odporny, nie nasz bohater, a stwór. Więc to na pewno utrzymamy. Te sobie zostawimy, czy... No zobaczmy, to wywalimy, to też wywalimy. Weźmiemy tego trupiego mordercę. Jak on przychodzi? Poświęcenie jednego pasma eteru. Przepę... Trupia zaraza, przepędzenie istoty, przywołanie istoty. No właśnie. Dobra, więc tak, weźmiemy sobie jeszcze tego. Pteros na zdejmowanie zaklęć się przyda. I mamy jeszcze jedno wolne miejsce. W takim razie... Myślę, co my tu moglibyśmy jeszcze dać? Ciekawego. No w zasadzie jeszcze jedną zbroję, ale... No zobaczmy. Weźmiemy jeszcze jedną zbroję. Zrobimy save'a.
Pięknie. I do przodu. Ogr został pokonany. Mamy większy level, dziewiąty. No to już nie, niedługo, szybko się zbliżamy do tamtego miejsca. I tu są wilki, wilki cienia, odrodzenie. Kurwa, wilki są nieblokowalne. Okej, no spróbujmy, ale ten trupi morderca by się tu przydawał. Tam mamy jednego niestety w talii. Dobra, masz tutaj jednego, cudownie. Od razu jest silniejszy i co? Nie może być, może być zablokowany wyłącznie przez ściany, właśnie. I to jest to, co mi się nie podoba w tym, więc użyjmy sobie ochrony na sobie.
Sama.
Więcej! Po prostu więcej! Mm.
Ela moja.
Dobra, niekoniecznie. Użyjmy tego.
To ma kinja.
Jeżeli nie zjem je w tej turze. Jezus Maria, no co za... E, cyklos, ale on nie może być blokowany, no to bez sensu. Nie. <laughs> Wow. A ja nie mam chyba nic, co, zabi- co zabija albo zadaje obrażenia. Poza tym mordercą, ale... No nie. Mam najwyżej coś do zdejmowania uroków, ale to i tak jest dość drogie, więc... Zróbmy tak, wywalmy na razie te rzeczy. Dodajmy sobie te. No i spróbujmy. Na razie. To jest jakiś fajny artefakt. Amulet oczyszczenia. Może być przydatny, dlatego chciałem go zdobyć. No okej, na starcie. Masz go. Świetnie, już masz pięć. Jezus Maria, to jest po prostu tak przegięte. A, no cudownie. Oczywiście wszystko moje jest tak drogie, że się nie opłaca używać. What the fuck? Co tu się dzieje? Jak on mnie zjada? E, to jest działasz oczywiście na sile, no tak, no siła to niewiele ci tam da. Z-, tutaj z-, zrzućmy z niego to przynajmniej.
Pacha medo.
Coś bardziej kminić. Jezus Maria, to już kolejny, one są tanie no i są potężne. E, no bez sensu troszkę. Już, ja już ginę w zasadzie w następnej turze, no to...
Pacha medo.
Jeszcze jednego przyz-, nie no, bez jaj. Mm. Tutaj trzeba byłoby chyba zastosować, wrócić do naszej pierwotnej taktyki z kinetami i zrobić tak. Um, to wywalić, to wywalić, to wywalić, to wywalić, to zostawić, to zostawić. Można nawet jeszcze tego pterki tutaj można by w ten sposób i dać teraz to, by kupić sobie czas przede wszystkim. No i wypieprzanie tych yy, cholernych wilków. To jest nieprzydatne, nie ma czasu tego rzucić. Weźmy sobie jeszcze to. Teraz spróbujmy.
No i oczywiście nie ma tego, co na początku być powinno. Chyba że...
Kaduri.
Wow. Do widzenia z nim.
Pacha Pacha Lelo.
Okay, od razu buff na niego, cudownie. Zdejmijmy go.
Ela Moya.
To jest straszna talia na tych wilkach. Pterek.
Ma Kinja.
Zapłata.
Badoa.
Okej, do tego jeszcze ma ataki i inne fajne, śmieszne rzeczy. No cóż, e, dalej będziemy zdejmować niestety te rzeczy.
Ela Moya.
Wow, to coś mnie niszczy niesamowicie. Dobra, wyrzućmy go.
Pacha Lelo.
Wezwijmy trupiego rycerza.
Shoe.
I od razu go przyzwiemy z mojego cmentarza. Tego przynajmniej tak szybko nie zabiję. Ale go zdezintegruję. Cóż za przegięta talia.
Shoe. Chip. Badoma.
Wow, rzadko to mówię, że coś przegięte, ale... Jezu! Co tu się dzieje? One są nieblokowalne przecież jeszcze do tego. Co ja chcę blokować? Nie, dobra. One są bez jakiegoś removala, czyli zadawania obszarów, obrażeń obszarowych są nie do, nie do, nie do zatrzymania. Musimy tu wrócić ewentualnie, jak już będziemy mieć możliwość używania, kurde, zaklęć chaotów, jak na przykład ognista burza i wtedy się na niego pokusić, to moglibyśmy dać radę. Bo tak to nie ma nawet co próbować. Mhm. Te pterosy, no niech zostaną tam, nimi będziemy blokować, to to wywalimy w takim razie. Weźmy sobie teraz energię, niekoniecznie jest to drogie i nieprzydatne. Weźmy sobie na pewno to. Te zaklęcia do ochrony są przydatne, to weźmiemy ich troszkę. Zobaczymy i mamy kolejne ogry do pokonania, cudownie. Nie będą jeszcze lepsze od tamtych poprzednich. O, jak miło, to w ogóle jest w każdej turze na obydwie bohaterów rzucony jest zaklęcie dym, o ile nie zostaje wcześniej użyte przez kogoś w rywali. Dodatkowo w kolejnych turach rzucono zaklęcie trzęsienie ziemi, ognisty wiatr i katastrofa o różnej sile. Dym. Wszystkie istoty zostają unieruchomione, trzęsienie ziemi. Dodatkowy x punktów eteru, gdzie x obrażeń wszystkim istotom nie posiadają zdolności latania. Ognisty wiatr, zdolności posiadające zdolność latania. Katastrofa zdaje x wszystkim. O, ja. Będzie bolało. Hmm. Dobra, przyzwijmy go.
Masz tą katastrofę. W takim razie od razu pasma eteru na nas.
O ma
Dobra, masz tamtego. Ja teraz Pterosa przyzwę.
Ma kinja.
Będzie trzeba o niego zadbać trochę. No, nie zabiłeś go przynajmniej, ale trzęsienie ziemi go dobije. Mimo że on lata, nie drżenie. No dobrze. W takim razie mamy możliwość teraz przyzwania tego pana. Na pewno nie będzie to złym pomysłem, ponieważ rzucimy na niego od razu też odporność na magię przede wszystkim. Dwa punkty.
Sama.
Teraz wezwiemy trupiego rycerza. No i myślę, że możemy zaatakować. Za pięć. Czy bronimy się? Czy co? Bronimy się. Tak, po... Kurwa, co on rzucił? Rzucił ten jebany dym. Mm. Czy co? Bronimy się jednak na razie. Muszę pomyśleć. Teraz poleci katastrofa na obydwu. Kolejny ogr, bardzo silny. Znów zwiększmy jego odporność.
Sama.
Zwiększmy, znaczy przyzwijmy pterka. Zwiększmy naszą odporność przede wszystkim też. Na obrażenia fizyczne.
O ma kinja.
Pterkiem będziemy się blokować na tym ogrze. No i dobrze. Teraz podniesiemy wszystkim atak.
Turi sama.
Bardzo ładnie. Kolejne czary poproszę.
Ella mota ma kinja.
Trupi morderca. Poświęcenie tego pasma eteru, manifestacja istoty. Wezwiemy go od razu. Mamy dużo pasm eteru. Plus, cóż, moglibyśmy zaatakować nim. Dobra, jeden blok, świetnie. To akurat mi nie przeszkadza, że on będzie blokował nim. Bo ja go przyzwę właśnie za tego trupa, który padnie. Świetnie. No, zobaczcie, o co mi chodzi. Ten zostanie zabity. W takim razie możemy przyzwać już dwóch. Okej, ty nie możesz wstać, tak? Ale zróbmy tak. Manifestacja z mojego pterka i manifestacja z twojego ogra. Pięknie. Mogę blokować? Mogę blokować. Cudownie. W takim razie zablokujemy tego najgroźniejszego. Mhm, świetnie. Więc jeszcze podniesiemy wszystkim obrażenia i tak, moglibyśmy...
Shiv
Czemu ty nie możesz? To jasnej cholery pieprzony dym. Eee, nie mogą wstać. Oni oczywiście mają niestrudzenie, no żeby było lepiej.
Faja Shiv
Do diabła! Nienawidzę takich rzeczy jak te dodatkowe utrudnienia. Muszę wziąć kapitulację, bo nie przeżyję tego. Nie mogę wstać swoimi jednostkami, ja potrzebuję ich. Rany boskie. Wiecie co? Tego nie używamy, tego wyrzucimy. Zamiast niego wezwiemy sobie... Tego pterka też nie używamy. Zamiast niego właśnie te niszczenie deba-, debuffów się przyda. Teraz powinniśmy to wygrać. Naciskiem na powinniśmy. Od razu rzucił na mnie to gówno. Mhm. Mm, trupi fanatyk na start. Może być.
Showeto.
Katastrofa, niech będzie. Ja ci w takim razie od razu z siebie usunę ten dym. Czy z ciebie? Nie, wiecie co, ja z niego usunę to. Bo mi to będzie przeszkadzać.
Pacha moro.
Mhm, masz tego pana. Ja w takim razie wezmę mordercę. Jeszcze nie atakujesz, cudownie, jest unieruchomiony na razie. Więc tak, pterodaktyl. Mm, ochrona naszej postaci by się przydała.
Aturi. Sama.
Tutaj może poświęcilibyśmy też jedno pasmo eteru w następnej turze. Katastrofa, niech będzie. Więc tak, zablokujmy go. Poświęćmy jedno pasmo. I zablokujmy też drugiego. O to chodziło. Teraz przyzwiemy go z naszego pterka. I lecimy dalej. Użyjmy tej zdolności, żeby mu podnieść.
Do.
Trzymałość, dwa kolejne, świetnie. I co? I teraz czekamy. Dobra, prze-, przeżył to, cudownie. Dezintegracja, no żeż kurwa. Jak z tym wygrać? On mnie zabija teraz, no. Dobra, w następnej turze giniemy od yy, katastrofy. Mm. Łeb mnie już boli. Dobra, za długo czasu to zajmuje. Wrócę, jak go pokonam. No hej. No ludziska udało się pokonać, co był banalny do pokonania, tylko trzeba było dostosować talię jak zwykle pod przeciwnika. Więc tak, mamy kometę, tam grom, cyklop i tak dalej. Mam pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia i to była talia, która go rozgromiła. Wystarczyło się narzucić na siebie odporność na magię, że mamy trzy punkty zmniejszoną obrażenia od magii na naszej postaci. Pamiętacie, jak wtedy występował ten rezonans, czy tam katastrofa, wszystkim, wszystkim bohaterom zadaje, to wtedy nam nic nie robiło. A równocześnie podnosimy, obraż- podnosimy sobie defensywę, zmuszamy jego do tego, by buffował swoje jednostki, my znowu je osłabiamy i w efekcie w ten sposób ginie, nie ma szans już tego po prostu wygrać.
Okej, widzę tutaj żywiołaka. Chciałbym jeszcze zobaczyć, co jest dalej. Na przykład w tym kierunku. Hmm, tutaj mamy orka, tak? Wiecie co, z orkami będzie się ciekawie walczyć, choć to jest szósty na dziewiąty, to będzie małe znęcanie się nad niewinnymi orkami. Pokażę wam, jak ta talia właśnie działa. Teraz zmniejszymy im siłę o jeden. Pięknie, zmniejszymy po raz kolejny siłę. Orkowie są bezużyteczni aktualnie i jeszcze bardziej im zmniejszymy siłę. Już tu też minus trzy jest. Pięknie. Na siebie narzucimy odporność, czyli poza tym, że ma minus trzy, musi mieć jeszcze plus dwa, żeby się przebić przez moją odporność. Następnie kolejne karty, żeby płacił za wysyłanie jednostek do ataku. Wspaniale, ten dopiero jest w stanie mi cokolwiek zrobić. My na siebie rzucimy jeszcze dodatkowy eter. Wspaniale, plus znowu koszt rzucę ataku. I nie jest w stanie niczym zaatakować. Zada mi chyba jeden punkt obrażeń. Potęga! Potrafi usunąć z puli zaklęć. Ale w takim razie osłabimy teraz tego i z ogrami walczyło się identycznie, wiecie? Nie było w zasadzie nic, co mogłoby mnie tu zranić. Mhm. Z kolei w zasadzie nic mi nie zrobi. Teraz za pięć mnie walnie. No to powiedzmy, że tam za cztery chyba oberwę, nie za trzy. No to co to jest? Tylko czemu akurat te zaklęcia muszę dostawać? Hmm. Kolejne zmniejszenie siły, kolejny koszt. Świetnie. I znowu zmniejszenie siły i tak, i tak będziemy, będzie stał w martwym punkcie, wiecie? Bo on nie jest mnie w stanie zniszczyć tak szybko, jak ja na przykład jego.
To ma kinja.
Gorzej tylko, że moje specjalizacje nie za bardzo chcą działać, ale dobra. Teraz sobie podniesiemy jeszcze obronę o dwa punkty, co znowu mu skasuje minus dwa do ataku i teraz może tylko tym atakować, bo tylko tym coś zrobi, to jest jeden punkt obrażeń plus ludziska minus jeden siły, czyli już teraz ten też nic nie robi. Znowu kolejny punkt, yy, który musi zapłacić za wysyłanie jednostek do ataku i dziękuję. Koń-, skończyły mu się odpowiedzi na moją talię. My sobie dodamy kolejny eter i w tym momencie ja później będę atakował. Dopiero w tym jeszcze kolejne dwa punkty obrony na moją postać. Świetnie, zaczynają się zaburzenia eteru. My go walniemy teraz za dwanaście.
Ela moja.
Mhm.
I nawet jeszcze możemy sobie tutaj podnieść obronę, plus walniemy go za kolejne dwanaście i w tej turze ginie. Do widzenia. Tej samej, w tym, to była taktyka na tamtego ogra, więc identyczny sposób pokonany. pięćset sztuk doświadczenia, pusty artefakt, weźmiemy, ale bardziej mi zależało na tym, by mieć dodatkowe rzeczy. Tam był ten żywiołak, którego możliwe, że będę chciał zabić. Hmm, moglibyśmy iść też tędy. Mapka jest spora. Wiecie co, wróćmy do tego żywiołaka. Albo może jeszcze tędy pójdziemy chwilkę. Zobaczymy, dokąd to prowadzi. Tu jest ściana. Też na szóstym levelu. Ho. Tutaj coś jest. Generator błyskawic. Wiecie co, wrócę jak pokonam tą ścianę, bo to będzie raczej nudne. Za chwilę będę. No tak jak mówiłem, nawet mnie nie dotknął. Było na przeczekanie. Nic ciekawego. pięćset znowu doświadczenia. Ja się zastanawiam właśnie, czy ja mam iść w tą stronę. To jest generator burz, ale on mnie nie interesuje. Wiecie co, to są szczury i to jest chyba ta część mapy, którą robił Kreon. Tam nie będziemy szli. Te przeciwnicy dają tak mało doświadczenia, że się to nawet nie opłaca. Wracamy do naszego żywiołaka, który był w tamtym kierunku. Oni są nawet ustawieni w odwrotną stronę, więc nie wiem, gra najprawdopodobniej przewidziała, że możemy tędy iść chyba. Albo tam jest coś ukryte, tylko nie wiem, zobaczymy. Później ewentualnie sam tam pójdę. Tu jest jakiś żywiołak, właśnie tego chciałem zobaczyć. Chyba dotąd tutaj musimy podejść. Właśnie, żywiołak ognia. Cudownie. Ostatnia walka w tym odcinku. No i od razu na siebie rzucimy buffy. Zmniejszający atak. Teraz zmniejszymy siłę. Koszt ataku. Odporność na magię. Mhm. I zmniejszmy mu jeszcze też atak. Pięknie. Czy on mi coś robi teraz? No w zasadzie ma szansę jeszcze, ale wezwiemy sobie kolejne karty. Czy on ma rozproszenie? Nie, nie ma żadnego rozproszenia, więc nie powinien mi nic tutaj grozić. Z jego strony kolejny do punktu do zapłaty. No i dwie następne karty. O, świetnie, teraz mamy globalne zmniejszenie siły, bardzo ładnie. To jest raz, dwa i jeszcze dwa na moją postać ochrony dodatkowej. Mhm, świetnie. Plus odporność, plus mm, koszt. Gorzej tylko, że te ściany spalają sobie jego eter i nie mogę za bardzo teraz stosować swojej taktyki, ale to w takim razie przeczekamy go zwyczajnie. Już nawet nic nie robi, się nie atakuje, nic. To, to jest talia na przeczekanie przeciwnika.
No, chyba że walnie mnie z tego, ale też nie sądzę. W takim razie podniesiemy sobie jeszcze ochronę.
Bacha ledo. Aduriku sama.
Mhm. Kolejna kometa, to my sobie ulepszymy ochronę. I zaczęły się dla niego zaburzenia eteru, cudownie. My nic na razie nie możemy zrobić. Mhm. Kolejna ochrona przeciwko magii i już nic mi nie jest w stanie zadać mi obrażeń, nie jest w stanie mnie zabić, nic mi nie, nie może zrobić. A mamy tą specjalizację, że dla niego są zaburzenia znacznie wcześniej niż dla nas.
Bacha ledo.
Jakbyście nie grali, to i tak można robić własne buildy. Mamy grom, orkowi wojownicy, dwadzieścia dwa tysiące punktów doświadczenia, to już jest coś. Chciałem jeszcze zobaczyć, co jest w tamtym kierunku. Mhm, tutaj możemy naładować swoje artefakt, no to czemu nie? I przejdziemy przez ten tunel na samym końcu, tutaj. No i za tunelem chyba nic nie ma, ale będzie za to walka z orkami. Więc to już w następnym odcinku, ludziska. Do zobaczenia i hejka!